No, witam Was serdecznie. Artur G T z tej strony, słuchajcie. Znowu jesteśmy na tym samym polu, tak jak widzicie. Ale byliśmy u rolnika. Dostaliśmy pozwolenie. Tam na tamtą, za tamtą trawką jest kolejne pole. Zobaczcie, Paweł już tutaj też jest. Krzysztof, idziemy w tamtym kierunku nowego pola. No, czekajcie, chłopaki chyba coś fajnego trafili. Idę zobaczyć do nich, co oni tam ciekawego mają. Co macie?
Złoto, pierwsze złotko.
O, panie! Dopiero co weszliśmy, a tu już taki strzał. O, ale się pięknie świeci już.
Złoty pierścionek pierdolną bronek.
O, ale strzał. Ale pięknuśki.
Masz se pooglądaj.
O, panie.
Jest próba.
Ale jest petarda. O!
Jest próba.
Czekajcie, próbę zobaczymy. Jak damy radę.
No. trzy, trzy, trzy.
Ale strzał.
Słabe złoto.
Na samo wejście. Szczęśliwy dzień dzisiaj twój, co?
Mam nadzieję, że to nie pierwszy.
No. Proszę <laughs> bardzo. Dobra, jedziemy dalej. Jak się już tak grubo zaczyna, to jak będzie dalej?
Fajnie się zaczęło. Zobaczymy, jak się skończy.
Dobra, jedziemy dalej. Słuchajcie, po tej <laughs> złotej obrączce od Krzyśka, zobaczcie, kolejne złoto. Proszę, sobie leży. <laughs> Ale to jest tylko i wyłącznie polmosik, proszę bardzo. Ale jest złoto. <laughs> Zobaczcie, jak tak to leżało. O, cak, a już się gęba cieszyła. No ja, ale nic. Jedziemy dalej. Paweł też tam już coś ma. Dobra, do następnego. Zobaczcie nasze nowe pole. Jak wygląda superancko. Jest chodzenia na dwa trzy tygodnie następne. Oczywiście tamto pole też jeszcze nie jest całe. Nie przeszliśmy jeszcze tego całego pola, ale tu już nowe nam ładnie powyciągał. Także zobaczcie sami, jak to pięknuśko wygląda. A, Krzysiek dzisiaj złoty Krzysiek. Piękne trafienie. No, pierwszy taki lepszy sygnałek. Coś takiego się trafia. Nie wiem, co to może być. Coś takiego.
O! Co? Dobra. Jedziemy dalej. Kolejny sygnałek. Nawet nie musiałem kopać. Tak sobie leżało na wierzchu. Coś takiego. Jakiś uchwytek od łyżeczki. Czekajcie, wyczyszczę. Zobaczymy, może jakieś zdobienia będą. A, coś takiego. Taka rączka. Pewnie od łyżki albo od widelczyka jakiegoś małego. Najprawdopodobniej są jakieś napisy. Ale tak to wygląda. Dobra, do następnego. Tam z daleka Krzysztof. Złoty Krzysztof. Piękne złotko dzisiaj trafił. Jest na pewno mega szczęśliwy. Jego pierwsze w ciągu siedmiu lat chodzenia z wykrywaczem, a mi się trafia pierwsza monetka. Coś takiego. Przepraszam was, jestem trochę chory, mam nos zapchany, dlatego tak dziwnie może gadam. Czekajcie chwilę, obczyszczę, zaraz zobaczymy. No i mamy dyszka cesarstwo w stanie rozkładu, ale jest dychunia. Gdzie to tu jest? Jest dyszeczka. Dyszeczka cesarstwo. Jakaś krągłość. No coś się zaczyna dziać pomału. Dobra, lecimy do następnego.
No i mamy fajniutką odznakę jakąś. Później rozpracujemy, co to jest. A tam Artur G T.
O, idziemy do Krzyśka znowu. Chłopak trafił jakąś armatę. Idziemy zobaczyć. Kolory, proszę bardzo. Idziemy zobaczyć, co on tam ma za skarb. O, panie, ale piękna. Czyścimy lepiej?
Jak masz ochotę?
Zobaczcie, zmieniłem tylko pole. Paweł, widzę, już też idzie z tamtego pola. Jest świeżo przeorane, ciężko się chodzi. I wróciliśmy na nasze z powrotem. I zobaczcie, pierwszy sygnał. I już jest monetka. Coś malutkiego. No, czekajcie. Obczyszczę, zobaczymy. Zobaczcie, co wyskoczyło. Zwei groschen. Dwa grosze. Österreich. Proszę bardzo. tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć. Takiej monetki jeszcze nie miałem. Widzicie, już jest fajnie. Zmiana pola na nasze z powrotem i już jest lepiej. Dobra, jedziemy do następnego.
No i po dłuższym czasie wyskakuje kuleczka. A już chyba będzie muszkietówka. Proszę bardzo, po wielkości to najprawdopodobniej muszkietówa. I kolejne znalezisko. Wyskoczył ładny guziczek. Się ładny, no. Taki guziolek sobie wyskoczył. Czekajcie, może go tutaj. Taki guziczek, nie wiem, czy będzie go dobrze widać. Coś takiego. Słońce świeci. No, takie coś mi wyskoczył guziolek z jakimiś tu napisami. Nie wiem, w domu rozszyfruję to. Jakieś napisy są, także jest guziolek. Dobra, jedziemy dalej do następnego. O, kolejna znajdeczka. Się. Obrączka ptasia. Poczekajcie chwilę. A, ptasia obrączka. Zdeptana już. Ale jest. Idę trochę do Pawła zobaczyć, co ten chłopak tam ciekawego ma wykopane. Jakaś monetka mu się trafiła. Ale i tak chciałem do niego podejść, zobaczyć, co tam nazbierał za fanciorów. Pomału się będziemy zwijać, bynajmniej ja z Pawłem. Krzysiek tam o, z daleka, nie wiem, czy dobrze widać, ale na pewno trochę jeszcze tutaj.
Witam i pozdrawiam Arka Czuczmana i Łysego.
Arek, dzięki za rękawiczki. <laughs> Eee, to chyba Weimarek piątka będzie, nawet widzę.
Dziesiątka.
Piątka. Dziesiątka? Ja, dyszka. Dycha Weimarek, proszę bardzo. A tych monetek tutaj jest fol.
No, tego tu dużo.
Pełno. Pokaż, co tam masz ciekawego jeszcze. A te Weimarki tu ci powiem w bardzo fajnym stanie wychodzą. To pole w ogóle jest niesamowite. O, jest tu skarbu. Jest skarbuczków. Pokaż, co ty tam masz. O, fajny guziczek.
Czerwony guziczek, jakaś broszka. To są chyba dwa centy. Jeden fenol, pokrętło od lampy. To jakiś nie wiem co to.
No, ładne znajdeczki, proszę bardzo.
I to jest broszka.
O.
Wiadomo chyba co.
O. Ale fant dnia, no chyba wiemy, co dzisiaj jest fantem dnia. Tak pewnie już zostanie.
Ja jest, jest złotko,
Jest złotko, a my nic, a my bida.
a my nic.
No ale,
Ale na każdego przyjdzie pora.
tak jak mówisz, Paweł. Ale jest pochodzone, odświeżone. Mózgi są trochę, także nie jest najgorzej. Dobra, pomału się zawijamy. Także trzymajcie się i do następnego w niedzielę.